Hejka, jesteśmy już na lotnisku i wchodzimy do samolotu. Zaraz zobaczycie. Wchodzimy już tutaj do samolotu. Tutaj jesteśmy i będziemy wchodzić do siedzeń. Zaraz zobaczycie zresztą, że będziemy tutaj siedzieć. Mamy takie normalne te siedzenia. I już lądujemy. Na mapie już jest pokazane tutaj płaskie lotnisko. Jak wygląda płaskie lotnisko i cięższe tutaj nas. I już widać tutaj ląd, tak tam parkujemy. W oknie widać, ale wam nie dam rady pokazać tego. Więc już tam przyjeżdżamy. Jesteśmy tutaj bardzo blisko i widzimy się, kiedy już będziemy wysiadać. Idziemy teraz już, jesteśmy w rękawie i idziemy nim tam dalej. Tutaj mamy samolot, a tym jechaliśmy. Jeszcze jednym samolotem będziemy jechać, już ostatnim. I tutaj właśnie będziemy wyruszać, tylko musimy iść na jeszcze jedno lotnisko. No, to długa podróż jest takimi trzema samolotami pod koniec. U nas jest tutaj ciemno. Idziemy i chciałem was zapytać, czy kojarzycie to miejsce. Tam są te pandy, tutaj jest taki no, budyneczek, gdzie byliśmy. I jeszcze był jeden taki, ale to gdzieś tam dalej. Ale teraz to idziemy. Ja się bardzo cieszę, że wracamy. No i no, tam idziemy. Samolot będzie o 3:40, a teraz jest 30 minut po północy. Sobie tak biegamy po lotnisku i mamy tutaj tablicę. Mam nadzieję, że to ten samolot, bo już trochę mam dość tych wypraw. Naprawdę już wszystko mnie boli.
Szczególnie to Nokii. Dlatego myślę, że to będzie ten samolot. Tutaj mamy schody do takiego saloniku, gdzie my właśnie byliśmy tam. Jak tutaj przyjechaliśmy do Tajlandii. Tam się wchodzi, no jest taki pokoik. No i tutaj właśnie sprawdziliśmy, bo podobno jest od 7 otwarty. Więc pójdziemy tam zobaczyć. Jesteśmy w saloniku tym, co byliśmy. Tutaj też nagrywałem. W tamtym filmie możecie sami zobaczyć sobie, że jedziemy do Tajlandii. Jakoś tak. I tutaj jest salonik i możemy tutaj siedzieć. Jak mówiłem, są przyciski w tamtym tym. Teraz mogę wam tutaj pokazać. I tutaj jest przycisk, żeby złożyć to, a tutaj jest przycisk, żeby rozłożyć i mieć tutaj tak do leżakiwania. Można sobie leżeć. No i fajne to jest. Fajne fotele są tutaj. Jest jedzenie, ale to potem ten dają, szykują, ale my jesteśmy za wcześnie po prostu i tak wyszło. Są jakieś tam wody tylko. No ale no możemy tutaj taką godzinkę sobie poleżeć, bo została nam godzinka. Więc oglądajcie dalej, a ja sobie jeszcze tutaj trochę poleżę. Schodzimy z saloniku. Idziemy teraz do samolotu, będziemy wchodzić. Już trzeciego, ostatniego, na szczęście. I idziemy teraz właśnie, jak mówiłem, do samolotu. Nie mogę się doczekać, kiedy będziemy już w domu. No wszędzie fajnie, ale w domu najlepiej, nie? Dlatego idziemy tutaj, jest nasz samolot stoi.
军人、消防救援人员以及带有婴儿、儿童
No i zobaczymy się, kiedy będziemy wchodzić do samolotu. W rękawie będziemy. Idziemy tutaj już do samolotu. Jesteśmy w rękawie. Idziemy teraz tutaj i wchodzimy.
这边这边这边直接进 AC 的话是这边座位。
I idziemy tutaj. I idziemy w prawo. Idziemy teraz tam dalej usiąść na miejsca swoje. Wchodzimy tutaj na siedzenia i widzimy te telewizorki. Już została nam tylko minuta. Jesteśmy tak blisko, tu jest samolot. O, i teraz go lepiej widać. I tu jest nasz cel, ta kropka. O, tutaj. I tam już taka droga była. O, to mogę wam pokazać. Ech, taka długa. Lecieliśmy, lecieliśmy i Pekin. Pekin. No a my teraz jesteśmy tutaj. O. Dlatego zaraz wylądujemy. Okej, lądujemy. Wszystko się trzęsie. O kurde, o kurde. A, a! Wylądowaliśmy. O, tam jest okno. Czekaj, bo przybliżę. Tam jest okno. I jesteśmy 0 minut, 0 godzin. Jesteśmy, uhu. Mamy tutaj godzinę 6:25. To już jest trzeci samolot w ciągu jednego dnia. Dla mnie to dużo, bo wcześniej jak nagrywałem, kiedy przyjechaliśmy do Tajlandii, to wtedy jechaliśmy dwoma samolotami. A teraz trzema, a to jest nasz ostatni. I teraz będziemy wysiadać, sami zobaczycie. Okej, lądujemy. Wszystko się trzęsie. O kurde, o kurde. A, a! Wylądowaliśmy. O, tam jest okno. Czekaj, bo przybliżę. Tam jest okno. I jesteśmy 0 minut, 0 godzin. Jesteśmy, uhu. Mamy tutaj godzinę 6:25.
To już jest trzeci samolot w ciągu jednego dnia. Dla mnie to dużo, bo wcześniej jak nagrywałem, kiedy przyjechaliśmy do Tajlandii, to wtedy jechaliśmy dwoma samolotami, a teraz trzema, a to jest nasz ostatni. Więc zaraz będziemy wysiadać, sami zobaczycie. Teraz wychodzimy z samolotu, mamy schody takie i wchodzimy na schody. I one wchodzą na górę i jedziemy schodami, to samo się rusza. Tylko teraz wchodzimy tam, bo tam jest koniec. Zaraz będziemy. Uwaga, uwaga! Teraz! Okej, jesteśmy. Ale ludzi. I idziemy. Idziemy sobie takim paskiem. Za tym paskiem, za tym wejściem. Możemy popatrzeć na ludzi. Nieważne. No i idziemy chyba tam. No to idziemy tu. W sumie mogliśmy tutaj, ale zobaczymy się potem. I to by było już na tyle. Wsiadamy do tego samochodu. No i już to jest na tyle. I wjedziemy już do Polski. Więc pa pa!